Ponownie mamy już zdemontowaną osłonę jedną i drugą oraz łapę mocowania silnika od rozrządu. Nie pokazywałem Wam, tak jak wcześniej wspominałem, tego jak odkręcać sobie śrubeczki, bo to nie jest nic skomplikowanego. Skupimy się na rzeczach bardziej szczegółowych, jak sam pasek, uszczelniacz, momenty dokręcania, ustawienia paska, napięcie napinacza odpowiednie. Oczywiście regulujemy napinacz w lewą stronę, żeby go napinać, aczkolwiek można zrobić to w prawo. No i w tym momencie później dzieją się dziwne rzeczy. Od dźwięków począwszy po zerwany rozrząd na końcu. Blokadka w kółko, tam macie pompę. Widzę, że to wszystko nie pasuje, bo znaki mi się zgrywają, ale idą bardzo ciasno blokady. A pokażę Wam teraz tak. Przejechane ma 209 tysięcy i ktoś tu już był przede mną, bo widziałem, że śruba centralna wału korbowego jest już ruszona. Kto to demontował, po co, nie mam pojęcia, ale zaraz zobaczymy sobie, jak wygląda napinacz po tym przebiegu. A to tylko i wyłącznie do stwierdzenia po lusterku. Zobaczcie, nie mieści się w zakresie. Ile faktycznie przejechane, nie wiem, zdemontuję pasek, ale widzę, że to jest oryginał, bo przebija mi się tutaj niebieska farba z Dajko. Przepraszam, nie z Dajko, tylko z Gatesa. Ale jak będę miał już ściągnięty, to będę mógł Wam powiedzieć faktycznie, czy to jest to. Tak, to będzie oryginał. No ale jeszcze sobie potwierdzę, jak zdejmę pasek. Tak jak widzicie, zblokowane wszystko. Tutaj nam uciekło, podobnie z tyłu, nie wiem, czy będzie widać. Postaram się, żeby to wam pokazać. Tu jest tak. A nie wiem, czy to będzie widać. A tu jest, założę to tak. Widzicie, nie pokrywają się te otwory. Nie wiem, czemu tak jest zrobione, ale tak nie powinno być. Dobrze, no cóż, wszystko co trzeba będzie zdemontować, umyć. Wymienimy sobie uszczelniacz wału korbowego na dole, plus uszczelniacz wałka rozrządu. Złożymy to wszystko na blokadę, tak żeby to pasowało suwliwie, nie w tym momencie tak jak jest na siłę. A jedna bardzo ważna rzecz, o której jeszcze nie wspomniałem. Zobaczcie, tutaj jest Koło pasowe z takim encoderem magnetycznym. Nic tutaj nie dokładajcie do tego elementu, żadnych elementów magnetycznych, żadnych lamp, które mają z tyłu magnes, bo może to spowodować przemagnesowanie tego pierścienia i później będziecie mieli duże trudności z uruchomieniem tego silnika. Także chyba to na tyle. Jak coś mi jeszcze wpadnie do głowy, to będę Wam na bieżąco wszystko pokazywał. A teraz, tak jak powiedziałem, demontuję wszystko, wszystko będzie umyte, wyciągamy pompę wody, puszczamy płyn, myjemy, składamy na odpowiednie momenty, dokręcamy i montujemy to w odwrotnej kolejności jak przy demontażu. Aha, jeszcze jedna rzecz, czego używać. Ja używam takich blokad z HP. One pasują mi do Volvo. To akurat 1.6, 1.9, 2.0, 2.4. Numery oryginału, troszkę odwrotnie, a to wszystko pasuje. Nie ma problemu. Bez wierteł, aczkolwiek można, nie trzeba mieć blokad. I zaczynamy. Odkręcenie później koła tego od rozrządu. Będę Wam pokazywał, czym to zrobić najlepiej, żeby tego nie uszkodzić. Pokażę Wam klucz odpowiedni, a to wszystko w swoim czasie po kolei.